Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Marcin, zapraszam was na kolejny materiał na moim kanale. Moi drodzy, ostatnio specjalnie dla was wypłaciłem trzy fajne skiny z C S G O Skins, y, Kałaszek, Emeczka i U S P, który będzie na openingu, na filmiku. Jeszcze go wam nie zauploadowałem, ale myślę, że wrzucę go lada dzień. Y, I dzisiaj przez kolejne jakby materiały będę rozdawał tego headshota, ten strzał w głowę. Taki akurat float fajny się trafił, field tested. Także jeśli chcecie tego kałaszka, to łapka w górę, sub, komentarz. Te jeszcze, czekajcie, ten Glock i ta M K będzie rozdawana w tym tygodniu, bo dzisiaj, kiedy to nagrywam, to jest wtorek, więc pewnie jakiś czwartek, piątek, e, będzie stream i możliwe, że od razu te dwa skiny po prostu rozdam, żeby mieć, e, spokój i potem zajmiemy się rozdawaniem, e, tych. Także e, to tyle tytułem wstępu, a teraz lecimy z dalszą częścią, e, filmiku. Obczajcie stronkę C S G O skins kropka com, na której możesz otwierać skrzynki z C S A, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. C S G O Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro! Jak wiecie, ostatnio na Faceicie miało miejsce dosyć, e, niezła kicha, gdzie przy, e, odpowiedniej komendzie, mm, można było zrobić sobie takiego ala prostego wallhacka. I pojawiło się też sporo fajnych, e, memów. Em, że wiecie, jaka jest najlepsza konkurencja dla płatnych cheatów? Valve. Nie wiem, jak to się stało. Jak, jakiś był właśnie exploit po, e, chyba którymś tam update'cie, gdzie ludzie podostawali właśnie bana na dwa lata. I znalazłem sobie tutaj, e, taką stronkę, właśnie to jest ta faceit tracker kropka net, gdzie mamy tutaj graczy, którzy właśnie tego bana dostali. I możemy tutaj zobaczyć sobie, e, jakby początek, powiedzmy, tylko to trzeba oczywiście zamknąć, bo to strasznie dużo kurde tych reklam ma. Gdzie mamy tutaj status wszyscy, którzy mieli za cheating, to są bany i to są gracze, którzy korzystali z tego exploitu. A skąd to wiem? No bo była taka kara właśnie od strony, e, Faceita, że, e, Faceit, typowe takie indywidua, daje bana na równo dwa lata. Od, e, no w sumie tutaj ma, nie wiem czemu, akurat jest liczone, że jest dostał, e, siódmego do dziewiątego kwietnia, tutaj dostał ósmego, również do dziewiątego kwietnia, ale tutaj tylko godzina się różni. Tam, no dwa lata i z hakiem, ale za, oczywiście możemy to spokojnie sobie, e, Spokojnie to możemy sobie zaokrąglić. E, tutaj <laughs> za specjalne zaniżanie elo. Pierwszy, pierwszy raz widzę taki, e, taki powód bana od wielu, wielu miesięcy. I tutaj mamy właśnie kolejne konta na kolejnych stronach. Cheating, ban evasion, czyli unikanie bana. Za cheating, unikanie bana, cheating, unikanie bana i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Niektórzy dostawali jakieś bany za A F K po to, żeby farmić punkty. Fajny powód bana. Tak samo właśnie jak to zaniżenie elo, żeby sobie, nie wiem, jakieś tam A V G porobić, grając jako dziesiąty level, grając z trzecimi, czwartymi levelami, powiedzmy. Takie lobby też, na takie lobby też natrafialiśmy. Eee, także, no, fajnie tutaj mieć bana na, na dwa lata. To sobie zamkniemy. O, przepraszam, właśnie akurat grałem, grałem Faceita i to jest, to są właśnie ludzie, którzy są e, zablokowani. E, dostałem akurat te konta od e, Hypera, pozdro. I tutaj właśnie jest badge. Oni mają różnego rodzaju odznaki i on był w sezonie pierwszym w top tysiąc N A. Nasz tutaj magazyn i zobaczcie, jakimś, jakimś kurcze dziwnym trafem, odkąd miał ten, odkąd był ten exploit, jakieś tutaj nagle zielone dywany. Tutaj aktualnie tego nie ma. Niektórzy faktycznie chamsko z tego korzystali. Bardzo chamsko z tego korzystali. Nawet można chyba spróbować wejść na jeden z meczyków, żeby sprawdzić, o ile się uda, bo dzisiaj miałem w ogóle problemy z wejściem, z wejściem na mecz. W ogóle nie widziałem żadnego lobby, nie wiem, czy w ramach tego, no, no nie wejdę, w ramach tego exploitu, czy coś Faceit jeszcze wprowadza jakieś, e, właśnie zablokowane za cheating, czy wprowadza jakieś e, zmiany na tym, na tej stronie, że ta strona teraz działa jeszcze gorzej niż e, działała. To mam właśnie kolejnego, Borcz. Też nagle jakiś dziwny win streak, moi drodzy, od siódmego kwietnia. Hmm. siódmego kwietnia to była akurat chyba sobota, nie, to była niedziela i właśnie w niedzielę też Pago nagry- no, robi ten stream, ten challenge do dychy w siedem dni. No i nagle siódmego jakoś dużo miał gierek, gdzie chłopy strasznie dziwnie skanowały przez smoka, że jak uciekało się, jak wiecie, jest wymiana strzałów przez smoka, jeden po prawej stronie smoka, drugi po lewej i oni się tam walą, nie? Jeśli strzelacie się i nagle wiecie, słyszycie, że gościu ucieka, no to jak, jak Pago mówił, że tym celownikiem śledzicie mniej więcej w wyobraźni trajektorię jakby ruchu przeciwnika, no to po prostu walicie full auto i ciągniecie tym celownikiem, no nie wiem, na przykład z lewej do prawej strony. A ten gość akurat y, celownikiem trzymał w miejscu i, i walił full auto tam akurat, gdzie, gdzie był Pago. No także, moi drodzy, tak to w tej chwili yy, wygląda. To są właśnie kolejne te, te konta, że to jest właśnie ban in midgame.
Właśnie mamy o Zyna. To nie jest jakiś, wiecie, nie wiadomo jak dziwna sytuacja. I to jest właśnie ta, ta komenda echo, cudzysłów jedynka, mamy blink S V cheats jeden. Można było nawet sobie jakby sposób renderowania zapisywać albo mm, kasować na przykład smoki i tego typu rzeczy. I tam, gdzie byli gracze, mieli właśnie taki, takie pudełko trójwymiarowe w kolorze jasno-niebieskim, czy tam cyjanowym, jak to C S tam określa. Tak samo jak celowniki. No i tutaj był akurat jeden typ, tu był drugi, no i tu był trzeci. I ewentualnie inne przedmioty miały wtedy różo-, ró-, tam, Jezu, różową, żółtą obramówkę, a gracze mieli ten jasno-niebieski e, kolor. Jak to wyglądało, moi drodzy? Wyglądało to w ten sposób. To jest akurat, no niestety, taka jakość najgorsza z możliwych, czyli czterysta osiemdziesiąt p, ale w tym klipie jest to jakość e, najlepsza. Wyłączmy to. No i tutaj dali mu właśnie tą komendę, nie? Zobaczcie, jak to wygląda. Gościu z takimi skinami, nie? I zobaczcie, jak to w ogóle widać. No, widać kupę, co prawda, bo jakość niestety jest jaka jest. Nic na to niestety nie poradzę, ale... No i nawet próbował jakby wyłączyć tą komendę, naciskając tam jakieś zero, false i tak dalej, no ale tej komendy nie można było wyłączyć. Nie dociekałem, czy tą komendę dało radę wyłączyć, czy po prostu był tak jakby taki one-way ticket, że jeśli się wklepało to, to wiecie, to nie można już było tak naprawdę z tego, moi drodzy, wyjść. Teraz pytanie, czy to było jakby, czy to był jakiby specjalny zabieg po to, żeby wyłapać, no bo ci, którzy cheatują na płatnych cheatach, no to no, no, ja wiem, czy logicznie można to e, ująć, że chętniej, prędzej skorzystają właśnie z takiego exploitu, żeby sprawdzić, jak to wygląda, że jakaś nowa, nie wiem, taka cudzysłów nowa wariacja e, wallhacka, cheata, że ludzie dostawali na Faceitach bany. Właśnie to jest typowo pod Faceita, ale czy Valve, czy tam VACnet jakby to zarejestruje, czy będzie wtedy jakby jakiś indykator, czy jakiś współczynnik tego, kto, jakie konto z tego exploita korzystało. Czy będzie to konto jakoś podświetlone w jakiejś tam bazie danych tych wszystkich kont. To jest, wiecie, to jest takie wróżenie z fusów i taka, no nie wiem, troszkę wybujała moja wyobraźnia, czy, że, czy oni mogą mieć coś takiego, jeśli no muszą jakieś te, jakoś te konta śledzić, czy te konta będą wtedy, nie, jakoś podświetlone, zaznaczone innym kolorem, czy zobaczą, że ci, którzy faktycznie wpisali tą komendę, no to, no to nie wiem, tak jak w tych, jeżeli użytkownik X użył tej komendy, to coś tam, coś tam im wypluje.
No, nie wiem, ciężko powiedzieć, czy oni faktycznie z tych, z tego będą, moi drodzy, e, jakoś korzystać, czy ci, którzy używali to na matchmakingach, na premierach, na skrzydłowych, na casualach, nawet dla jaj, żeby sprawdzić, czy to działa i jak to działa, czy oni w ogóle też dostają bana tak jakby poza, poza Faceitem. Dajcie znać w komentarzu, co o tym, co wy o tym w ogóle myślicie. Słuchajcie, <laughs> udało mi się pobrać to demo i widzę Kiziego, kurde, Kizi, pozdro. I to jest właśnie ten yy, magazyn. Możliwe, że on od tego samego momentu zaczął to używać, ale Boże, jaki, jaki jasny jest ten, jaki jasny jest ten C S, kurde, jak, jak to się świeci. Szczerze, musiałem wejść przez inną przeglądarkę do tego e, meczu. Ale jak jasny jest ten Counter-Strike, jak, jak to się świeci ta podłoga, na, jak psu jajca. O! Widzieliście to? Ja pierniczę, co to było w ogóle? O, teraz to wygląda inaczej, ale kurde, na początku nie wiem, czy to będzie widać w ogóle, bo... Czy to będzie widać na ten, na, na O B S-ie podczas nagrywania. No zobaczymy, czy ten magazyn faktycznie od początku będzie tutaj używał e, tych cheatów. Ciekawe, czy też, nie no, tutaj Kizi raczej gra solo, mi się wydaje. To jakieś elo mu zabrało. On od początku jakby, jakby patrzył. Jeśli faktycznie ma od początku, no to o tamtym już, yy, o tym już wie, że on tam stoi, nie? I czy on jakieś yy, info tam mógł dawać? On teraz tak jakby trochę awczy, możliwe, że sobie coś tam sprawdza. No nie, zobaczę jakąś taką rundę, gdzie faktycznie będzie to takie, wiecie, jakby obvious, nie? Słuchajcie, jak oglądałem te demko runda w rundę, runda w rundę, wszystkie, no, na tej rundzie teraz skończyłem, dalej już nie oglądałem. Nie było ani jednej rundy, która dawałaby jakby do zrozumienia, że on używa jakiegoś wallhacka. Albo tak się zajebiście z tym kryje, że daje się podkładać. Były takie sytuacje, że jak on gra na bombsite B, ustawił się powiedzmy tutaj na tym, na tym plato, nikt nie raszował, nie raszowali tutaj od mida, raszowali tak, czy nawet z respa raszowali tutaj właśnie dy-, dywanami do, do góry. On w ogóle nie zareagował. Tak samo jak y, ktoś mu y, pikował, to nagle nie dostosowywał jakby swojego celownika do pozycji głowy przeciwnika. Tak jak wiecie, typowy bezmózgi wallhack to robi. Nie zobaczyłem ani jednej rundy. Więc nie wiem, czy możliwe, że Faceit, czy ten anti-cheat Faceita wyłapywał po prostu te osoby, które faktycznie wpisały tą komendę i możliwe czas, jaki, mm, jaki gracz z tą komendą włączoną jakby grał. Bo jeśli nie dało się faktycznie wyłączyć tego, tak jak S V cheats jeden i potem S V cheats zero, Jeśli się nie dało wyłączyć, a nie wiem tego, jeśli wiecie, napiszcie w komentarzach. To po prostu ludzie, nie wiem, możliwe, że resetowali gierkę albo wychodzili, znaczy musieli po prostu pewnie wyjść, zamknąć grę, odpalić ją z powrotem, żeby ta komenda jakby się wyzerowała i w sumie tyle, no bo z tego co wiem, no to Se-, Sebuk y, użył tej kom-, tą komendę raz, na chwilę, żeby pewnie sprawdzić, czy to, czy to działa. No i no nie widzę, żeby tam, e, nie widziałem, żeby bana dostał tak naprawdę. Także on tutaj gra jak na moje, normalnie, zobaczcie, no gdyby miał wallhacka, no to raczej tak głupio by nie pikował. W sumie patrząc na to, ile on elo ma, że tam dziesiąty level, no to no ro-, robi s-, strasznie takie, wiecie, trywialne jakby, jakby błędy, nie? Także nie, nie uważam, żeby... Możliwe, że akurat wybrałem takie, takie, a nie inne demko, że on akurat tutaj możliwe, że gra czysto, możliwe, że w tym pierwszym meczu z siódmego kwietnia, możliwe, że tam lata po prostu taki obvious odpalony. On tutaj niby robi dwadzieścia, jedenaście. Statystyki takie, wiecie, wie-, picuś, glancuś. Możliwe, że też, y, przeciwnicy jakby... Przeciwnicy jakby wiedzieli że o tym exploicie i po prostu zreportowali go, wpisując tam w zgłoś w inne, że używa tej komendy. No i Faceit to akurat y, badał, no tam Hyper też pisał chyba do, do Faceita, do ticketu, znaczy ticket do, na, do supportu. Elo mu zwróciło dwa mecze, no Pago chyba też dostał y, zwrot pięćdziesiąt tam Elo. Ja akurat nie dostałem żadnego zwrotu Elo, bo w niedzielę no, nie grałem w C S A tak naprawdę. Myślę, że gdybym grał i przegrał dwa mecze, to prawdopodobnie też dostałbym zwrot Elo za, za właśnie za takie dwa mecze. Także no ciężko powiedzieć, jak to, jak to działa. No, wygląda to na to, jakby, jakby Faceit wiedział, kto tą komendę używa, prawdopodobnie też jak długo tą komendę używa, no i wszyscy z, to, z tą komendą dostali po prostu bilet w jedną stronę, żeby sobie wrócili za dwa lata na, na Faceity. No i teraz też będzie ogromny wysyp e, smurfów, no bo wątpię, że ludzie, którzy faktycznie codziennie tego Faceita grają po kilka, kilkanaście meczów dziennie, że jakby sobie odpuszczą tego, tego Faceita, jakby odpuszczą sobie tego Faceita i wiecie, i będą czekali, będą grać dwa lata matchmakingi i premiery, gdzie tam jest y, o wiele więcej tego cheaterstwa i to takiego pewnie za sto dolarów czy tam sto euro miesięcznie, jak nie, jak nie lepiej. Także no, możliwe są właśnie też te bany innych kont za ban evasion, czyli za unikanie bana. Możliwe, że te smurfy już zaczynają po prostu um, Faceit banować. Także słuchajcie, no z mojej strony to tyle. Dajcie znać, co o tym yy, sądzicie. Jeśli materiał się spodobał, to łapka w górę, sub, komentarz. Jeśli dostaliście bana, za to dajcie znać. I napiszcie w ogóle, jak długo używaliście tego, tej komendy. On chyba nie wie, że go tutaj wywali.
Tak mi się wydaje, no siedem H P. Zabrało tylko trzy H P, niespełna naście kroków od B S A. Żeby patrzeć przez, przez tą ścianę. No i nie zapomnijcie właśnie o subie, o komentarzu odnośnie tego kałaszka do, do wygrania. Jak ktoś dotrwał do tego momentu, to właśnie ten kałaszek jest do wygrania na przez najbliższe jakieś chyba jeszcze, oprócz tego to pewnie jeszcze jakieś trzy filmy wlecą i tyle. Trzymajcie się, pozdro.